Witam Państwa serdecznie na uroczystości z okazji Święta Szkoły. Jesteśmy tak zabiegani. Ciągle brakuje nam czasu. Jak alarmują światowe rankingi, spędzamy coraz mniej czasu z dziećmi. Warto o tym pomyśleć. I właśnie dziś, w to sobotnie przedpołudnie, spędźmy razem z naszymi rodzinami pod hasłem Mamy czas dla dzieci.
Więc zapraszamy wszyscy wraz, piosenką dziś witamy Was.
Wyobraźnia to największa czarodziejka. Mogli się o tym przekonać wszyscy zgromadzeni. Przedstawienie w wykonaniu uczniów klasy trzeciej przeniosło nas w zaczarowany świat bajek z dzieciństwa.
Pan doktor pochylił się nad kotkiem, wziął od niego polisę, spojrzał na nią i rzekł.
Twoja polisa nie jest z funduszu kociego. Masz inną polisę? A składki płaciłeś? Oj, kotku, kotku, kłopotów ty się nabawiłeś.
Podczas części artystycznej uczniowie zaprezentowali swoje talenty.
Zatańczyć może każdy, szalona trochę też. Dear darling, please excuse my writing. I can't stop my hands from shaking, 'cause I'm cold and alone tonight.
W tym roku po raz pierwszy zorganizowano konkurs poezji o szkole. Wiersze młodych poetów zachwyciły całą widownię.
A, jeszcze hiszpański mam we wtorki. Czuję się tu bezpiecznie i Młochów polecam wam koniecznie.
Jak zawsze wszyscy czekali na występy aktorskie w wykonaniu nauczycieli. Lekcja muzealna, tekst autorstwa pisarki mamy jednej z uczennic, pani Liliany Fabisińskiej, pokazał, że niełatwo jest być nauczycielem.
To już jest niesprawiedliwe. Ja nigdy nic nie mogę powiedzieć, chociaż wiem. Może wreszcie mogę to powiedzieć.
Tak, już wiem, że... No dobrze, wyjaśnij kolegom, co to jest sarkofag.
No więc, sarkofag jak?
Krótko, Jasiu, jak najkrócej. Krótko.
Krótko? Dobrze. Trumna!
Przed przedstawieniem była spora trema. Bałam się, że zapomnę tekstu albo wywrócę się na szpilkach pani Agnieszki.
Tego dnia zarówno dzieci, jak i rodzice doskonale się bawili. Uczniowie jako młodzi naukowcy odkrywali tajemnice świata chemii, fizyki i przyrody. Marzenie wielu chłopców, ale nie tylko. Atrakcją, która cieszyła się ogromnym powodzeniem, była przejażdżka wojskową amfibią.
Wspaniały piknik, wspaniała impreza odbywająca się po raz kolejny w miejscowości Młochów w szkole podstawowej. Mnóstwo dzieci, mnóstwo rodziców.
Sportowe rozgrywki w rodzinnym gronie, mecz mamy kontra córki oraz ojcowie kontra synowie, jak zawsze wzbudzał wielkie emocje.
Właśnie zakończyliśmy zmagania. Chłopcy wygrali w pierwszym meczu 5-2, a w drugim 5-4.
Walczyłyśmy dzielnie. W tym roku naprawdę było bardzo ciężko. O mały włos byśmy wygrały, ale no dziewczynki w ostatniej chwili zdobyły te dwa punkty.
Na wszystkich, którzy z upływem czasu zgłodnieli, czekała tradycyjnie pyszna grochówka przygotowana przez harcerzy.
Uważam, że warto robić takie imprezy, bo to jest świetny sposób na spędzenie razem z dziećmi wolnego czasu.
Święto szkoły w Młochowie to już tradycja. Od lat na stałe wpisało się w życie naszej społeczności. Jak zawsze dopisała nie tylko pogoda, ale i humor uczestników.
Było bardzo fajnie, były atrakcje i dla młodszych, i dla starszych.
Dzisiejsza impreza była super jak co roku. Zaczęło się od przedstawienia, skończyło na meczu piłki nożnej.